Paintball odwołuje się do takich atawizmów, ale w takim pozytywnym sensie, bo jednak w każdym z nas jest taka chęć rywalizacji, zabawy w wojnę. No, w tym sensie jest to zabawa w wojnę, także te instynkty, ta agresja może być kanalizowana właśnie w taki bardzo bezpieczny sposób, jednocześnie kreatywny i przynoszący zabawę.
Paintball jest jedną z wielu gier zespołowych, taki trochę impuls do wyjścia poza, poza pewne schematy, tak? Gier integracyjnych, które odbywają się w salach, polegają na ustawianiu się w rządku według daty urodzenia. Cechy, które uwidacznia gra w paintballa, to są te cechy, których poszukują pracodawcy we wszystkich zespołach. To są liderzy, to są strategzy, to są ludzie od działań.
Po pierwsze jest kooperacja, to jest przebojowość, siła, ale także odwaga, bo jednak jak obserwujemy tą grę, która się toczy z nami, jednak trzeba odwagi, żeby wyskoczyć za tej metalowej płyty, oddać kilka strzałów albo przebiec, a też bardzo szybko wychodzą zdolności liderskie u poszczególnych graczy.